Piątego sierpnia rano obudziłam się strasznie niespokojna i nie mogłam opanować wstrząsającego mną okropnego płaczu. Wład był tym bardzo zaskoczony. Pierwszy raz widział mnie płaczącą i nie wiedział, jak na to zareagować. Zaczął mnie uspokajać, głaszcząc mnie po głowie i prosząc, abym nie myślała o tym wszystkim i żebym się opanowała. Ale to miało wręcz odwrotny skutek. Łzy ciekły mi coraz rzęsistsze. Wreszcie zapytał, co jest powodem tego potopu. Szlochając, opowiedziałam mu dzisiejszy sen, że poszliśmy do naszego mieszkania i nie mogliśmy nigdzie znaleźć Feli. W naszym pokoju był rozwalony piec, a łóżko, które stało tuż przy piecu, całe pokrwawione. Fela, która w międzyczasie skądś się wzięła, poinformowała nas, że przez otwarty balkon wpadły odłamki bomby i rozwaliły piec, zabijając dowódcę jakiegoś plutonu A K śpiącego na naszym łóżku. Fela czegoś bardzo płakała, a my wyruszyliśmy na Listopadową zobaczyć, co się dzieje u matki. Ciężko było przejść przez ulicę Sołtyka, ponieważ była zalana wodą. Położyliśmy więc kilka cegieł i poszliśmy dalej. Przy fabryce Tytan spotkaliśmy panią książkową, która denerwowała się, że idziemy tędy, gdzie ulica jest pod ostrzałem, a nie zwracaliśmy na to uwagi. Niecierpliwie spytałam się, co tam słychać u matki, a ona odparła, że wszystko w porządku, tylko bomba wpadła w ogródek i odłamek zabił pana Rosę, tego, u którego był punkt A L. Jeżeli chodzi o matkę i brata, to podobno są w Górcach. Akcja nie udała im się, więc nic im nie grozi. Poszliśmy jednak za moją namową do domu matki i rzeczywiście w ogrodzie był lej po bombie. Okno wyłamane, w domu wszystko rozkradzione, a nawet materace poprute. Popatrzyliśmy trochę i zawróciliśmy. Zaczęłam strasznie płakać i z tym właśnie płaczem obudziłam się. Wład mnie pocieszał, że to nerwy, że na pewno nic tam złego nikomu nie groziło, że wszystko jest w porządku. Ale ja uparłam się, żebyśmy poszli do domu i wszystko zobaczyli na własne oczy. Tłumaczył mi, że to niemożliwe, że przecież w drugim dniu powstania byliśmy tam i wszystko było w porządku, że nawet przecież zostawiliśmy ubrania, w których wyszliśmy z domu, bo dostaliśmy mundury z niemieckich składów, a iść teraz do domu znaczyło zdezerterować. Ale poszedł do porucznika Osy i przedstawił całą sprawę. Porucznik odpowiedział na to, że zwolnić nie ma prawa, ale jeśli pójdziemy, to on nic o tym nie chce wiedzieć.
Tak więc poszliśmy. Trudna to była droga. Raz po raz musieliśmy się kryć przed bombami lub przechodzić okopami i piwnicami w miejscach, gdzie w pobliżu byli Niemcy.
Szliśmy chyba z godzinę. Na klatce schodowej naszego domu, obozowa osiem przez dziesięć, było cicho, jakby w wymarłym. Mieszkanie zamknięte na klucz i nikt nie odpowiadał na pukanie i dzwonienie. Szukaliśmy Feli po wszystkich pobliskich piwnicach, ale znaleźliśmy w jednej z nich przy Ostroroga. Popłakała się, gdy nas zobaczyła i zaprowadziła do domu. Weszliśmy do pokoju i zaraz na wstępie wzrok nasz mimo woli zatrzymał się na piecu. Był prawie zupełnie roztrzaskany.
Wład zapytał o przyczynę tej ruiny. Fela objaśniła, że na wprost domu upadła bomba, której odłamki wpadły przez otwarty balkon i rozbiły piec i zabiły śpiącego na naszym łóżku dowódcę odcinka A K, pokazując nam jednocześnie pokrwawioną pościel na łóżku. Wład spojrzał na mnie, ale nic nie powiedział. Po kilku pytaniach i odpowiedziach pożegnaliśmy się. Fela w biegu już dała nam niewielką, ale całą szynkę z kością i poszliśmy. Przed bramą Wład spytał, czy idziemy do domu matki. Odparłam, że oczywiście. Dochodząc do ulicy Sołtyka, zauważyliśmy, że cała jezdnia jest tak zalana wodą, że nie sposób przejść przez nią. Wład spojrzał na mnie i bez słowa podnieśliśmy spod muru kilka cegieł. Położyliśmy na zalanej jezdni i po cegłach przeskoczyliśmy na drugą stronę. W naszym kierunku szła pani książkowa, mijając właśnie bramę fabryki Tytan. Po krótkim przywitaniu skrzyczała nas, że jesteśmy tak nierozważni i spacerujemy po ulicy pod ostrzałem. Wład znów na mnie spojrzał dziwnie, ale i tym razem nic nie odpowiedział. Ja oczywiście spytałam zaraz o matkę, brata i dom. Usłyszałam w odpowiedzi, że prawie wszystko w porządku, tylko w ogrodzie przed domem upadła bomba i zabiła Rosę. Jeżeli chodzi o matkę i brata, to nic im nie grozi. Są w górcach i nie brali udziału w żadnej akcji. Pożegnaliśmy ją i ruszyliśmy w stronę domu mamy. Wład orzekł, że właściwie niepotrzebnie, bo już wie, co będzie dalej. Ja jednak uparłam się. Dom był cały w opłakanym stanie. Wyrwane okna bez szyb leżały na klombie. W mieszkaniu wszystko rozkradzione, porozwalane, szafa otwarta i zupełnie pusta, a materace porozpruwane na podłodze. Spojrzeliśmy po sobie, a ja wobec tej ruiny już nie mogłam się opanować i zaczęłam strasznie płakać. Wład mnie pocieszał, jak mógł. Jednocześnie nie mógł wyjść ze zdumienia, że wszystko działo się dokładnie tak, jak w moim śnie. Jakie to strasznie dziwne, powtarzał. Nawet ten mój płacz też przecież mi się wyjaśnił, a ja na to przez łzy dodałam, że szkoda tylko, że w tym miejscu się nie obudzę. Postaliśmy tam może z pięć minut i wróciliśmy najkrótszą drogą do naszych.
Porucznik Osa, gdy nas zobaczył, uśmiechnął się tylko i kiwnął głową, jakby chciał powiedzieć w porządku. Byliśmy tak zmęczeni, że nie mogliśmy ustać na nogach. Położyliśmy się, aby choć trochę odpocząć i przespaliśmy całe bombardowanie, które nastąpiło niedługo potem. Obudziła nas straszna cisza, jaka panowała na naszej sali i głód. Pierwszą moją myślą było zjeść kawałek szynki, którą Wład, kładąc się, położył na łóżku w nogach. Ale niestety nie znaleźliśmy jej tam. Jeden z chłopów powiedział, że te od parasola podwędzili nam naszą szynkę, więc oblizaliśmy się tylko po niej. Ano trudno.